Ej, a w ogóle to fajnie, że mam tą bazę. I normalnie fajnie, że mam te paski. A szczególnie, że mamy jeszcze jedną białą.
Ciekawe, dla kogo będzie, nie?
No ciekawe. Jeszcze mam normalnie te katany. Ale fajne. Czaj. Proste. Bo się ogólnie czegoś nauczyłem. Proste cięcie.
Się obserwowany, nie?
Ja też.
Ej, tam jest ten typ! A! Mam cię teraz.
No więc znowu się widzimy, koleś.
No, widzimy i ciebie już wiadomo, kto wygra.
No wiadomo, że ja! Proste cięcie! No, o kurde.
Też się parę rzeczy nauczyłem.
Dobra. No dawaj. Ej, czekaj, koleś, a ty tu sprowadziłeś tego psa?
O, macie na No dobra, nieważne. To jest mój pomocniczy.
Co kurde?
Będzie was tropił.
To dlatego nas znalazłeś.
No właśnie. Znalazłem waszą bazę.
O kurde. Ale dobra. Poradnik znaków ninjutsu! O kurde. Mój poradnik. No kurde! Mój poradnik! Nie!
No, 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 ładnie sobie poradziłeś, ale teraz idziesz ze mną.
Nie!
Tak.
O, nie! Nie! Nie!
Nie!